Dzień dobry. Chciałbym podziękować organizatorom za zaproszenie mnie na tę konferencję. Ja się nazywam Krzysztof Makarski i przygotowałem tę pracę we współautorstwie z siedzącą tutaj Joanną Tyrowicz. Czy mi się uda przełączyć? Dobrze. Ta praca jest troszeczkę bardziej teoretyczna. Tutaj głównie się skupiamy na analizowaniu trochę mechanizmów. Też troszeczkę może być trudniej to prezentować, więc będę starał się nie skupiać na... Coś tam się zrobiło. Będę się starał nie skupiać na szczegółach technicznych, a raczej zaprezentować intuicje, które tam są. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Czyli tak, mamy przez ostatnie 30 lat polską gospodarkę przechodzącą głęboką zmianę strukturalną. Na czym polega ta zmiana strukturalna? Skupiamy się głównie, i tutaj widać na tym rysunku, na przejściu siły roboczej do usług. Przy czym głównie to przejście polega na przejściu siły roboczej z przemysłu do usług i tutaj widzimy, że zatrudnienie w 90 roku, muszę powiedzieć, że tych slajdów to tak nie dowidzę do końca. Zatrudnienie w 90 roku wynosiło około 45%, w roku 2020 doszło do 60%. I to, co widać też na tym rysunku, to jest ważne, że ta zmiana zatrudnienia była dość powolna, a drugą rzecz, którą widzimy na drugim rysunku, to jest relacja zatrudnienia w usługach relacja wynagrodzenia w usługach do wynagrodzenia w przemyśle. I tutaj widzimy, że przed 90 rokiem zatrudnienie w usługach było niższe niż w przemyśle i potem nastąpiła dość skokowa zmiana, tam jest troszeczkę dziura w danych i już zaczynamy w dane od 95 roku i tu już widzimy, że są dużo wyższe wynagrodzenia w usługach niż w przemyśle. I próbujemy jakoś przetłumaczyć to zjawisko na model teoretyczny i zobaczyć implikacje tego zjawiska dla stosunku społeczeństwa do chęci redystrybuowania. Dotychczasowe modele zwykle, takie zmiany strukturalne zwykle pozwalały na doskonałą mobilność siły roboczej, co pozwalało, że o ile taka zmiana strukturalna generowała jakieś zmiany makroekonomiczne, to nie wpływała na nierówności, ponieważ ta doskonała mobilność siły roboczej wyrównywała płace. My tutaj to, co robimy, to modyfikujemy to podejście i główna modyfikacja polega na tym, że Mobilność siły roboczej nie jest doskonała, co będzie wprowadzało w równowadze, że płace pomiędzy sektorami nie będą zrównywane i będzie oddziaływało to na nierówności. Tak żeby Państwu w razie jakbym nie zdążył wszystkiego powiedzieć, trochę wstępnie przedstawić wyniki, a też żeby też Państwo wiedzieli, na co patrzeć trochę w czasie tej prezentacji. Zmiana to jest tam taki podgląd wyniku, czyli mamy zmianę strukturalną polegającą na przechodzeniu siły roboczej z przemysłu do usług. Mamy niedoskonałą mobilność siły roboczej, która spowalnia przechodzenie siły roboczej z przemysłu do usług, co to spowolnienie powoduje podniesienie płac w przemyśle, przepraszam, przeniesienie płac w usługach w stosunku do płacy w przemyśle i oddziałuje powoduje wzrost nierówności, w szczególności na taką miarę nierówności, jaka jest odległość mediany od średniej. Dlaczego mediana od średniej jest kluczowa? Bo przy modelu wyboru za pomocą czystego głosowania większościowego główną <clears throat> polityka, implementowana polityka jest polityką preferowaną przez medianowego wyborcę. No i w takiej sytuacji, kiedy mediana się oddala od średniej, medianowy wyborca preferuje więcej redystrybucji. Opis literatury pominę. Jaki mamy model? Model jest bardziej taki stylizowany, żeby uwypuklić mechanizmy. On oczywiście nie jest w pełni dopasowany do danych, to w ogóle takiego procesu nie odbywamy. Chodzi o to, żeby pokazać pewne intuicje. Czyli mamy model Blancharda i Jariego, w którym pracownicy umierają z jakimś prawdopodobieństwem stałym. No i ponieważ jacyś pracownicy umierają, to na ich miejsce przychodzą nowi pracownicy ze stałym prawdopodobieństwem. Populacja jest normalizowana do jedynki. Druga rzecz, my mamy dwa sektory produkcji, czyli przemysł i usługi. I tutaj są te różne frykcje, które wprowadzamy co do mobilności pracy. Nowi pracownicy są losowani do sektora produkcji z jakimś prawdopodobieństwem, natomiast w momencie, kiedy zostaną wylosowani, mogą zmienić swój sektor, ale muszą zapłacić idiosynkratyczny koszt. I ten idiosynkratyczny koszt będzie spowalniał przechodzenie pracowników z przemysłu do usług. Ponadto, jak już pracownicy zostaną, wybiorą, w sensie zostaną wylosowani i podejmą decyzję, czy przejść, czy nie przejść do danego sektora, dostają realizację idiosynkratycznej produktywności, która jest losowana z rozkładu, który ma te cechy, które obserwujemy w danych co do rozkładu wynagrodzeń. I to są trzy cechy. Po pierwsze, dominanta jest mniejsza niż mediana. Po drugie, mediana jest mniejsza niż średnia. Po trzecie, to jest założenie techniczne, które potrzebujemy, ale ono też jest empirycznie motywowane. Dominanta w dowolnym sektorze jest niższa niż mediana w dowolnym sektorze. Podobne podejście ograniczające mobilność pracy spotykamy też w innych pracach. No i też przyjmujemy założenie, które tam zapomniałem wspomnieć na początku jest, ale to, co pokazują badania empiryczne, że starsi pracownicy nie zmieniali sektorów. Czyli ta zmiana demograficzna, którą obserwujemy danych, polegała na tym, że starsi pracownicy odchodzili na emeryturę, natomiast młodsi pracownicy zmieniali sektor, tak? Czyli ci nowo wchodzący na rynek pracy. Czyli tutaj ta cecha jest odwzorowana w modelu. Mamy teraz sektor produktywny, mamy dwa sektory produkcji. Sektor produkcyjny jest uproszczony tak bardzo, jak to możliwe, żeby oddać te intuicje, które chcemy okazać, ale nie bardziej. I mamy stałe korzyści skali. Dla uproszczenia zakładamy, że tutaj kapitału nie ma, jedynym czynnikiem pracy jest czynnikiem produktywnym jest praca. Obydwa sektory mają doskonałą konkurencję. Ponieważ mamy doskonałą konkurencję, to w danym sektorze płaca jest dana za pomocą wartości krańcowego produktu pracy. I tutaj wprowadzamy tą cenę w poszczególnym sektorze PK, gdzie K oznacza sektor. Cenę w przemyśle normalizujemy do jedności, więc PS to będzie cena względna dóbr, nie dóbr, tylko usług. Ponadto zakładamy, i to jest też cecha, którą obserwujemy w danych, że produktywność w przemyśle rośnie dużo szybciej niż produktywność w usługach. Tak około w danych to jest gdzieś tak produktywność w przemyśle około gdzieś 3%, w usługach coś bardzo bliskiego zeru. Teraz mamy konsumenta. Konsument ma preferencje, gdzie wybiera między dobrami konsumpcyjnymi i dobrami przemysłowymi. Zakładamy sobie, że to są preferencje, które charakteryzuje stała elastyczność substytucji pomiędzy tymi dobrami, a ponadto ma ograniczenie budżetowe i to ograniczenie budżetowe jest, cały wybór konsumenta polega na wyborze między konsumpcją jednego dobra lub drugiego. Natomiast też chcemy wprowadzić te elementy redystrybucyjne, więc jest dochód z pracy opodatkowany. Ponieważ tutaj praca jest egzogeniczna, konsument nie decyduje, ile godzin pracować, a wiemy, że opodatkowanie wiąże się zwykle z jakimiś kosztami, więc wprowadzamy koszt opodatkowania, taki troszeczkę uproszczowy, podążając za Alesina i Giuliano, czyli to jest ten koszt jest wypukły i dodatkowo podatki są zbierane tak, żeby transferować do gospodarstw domowych. Czyli tutaj ta część fiskalna jest tak uproszczona, żeby troszeczkę odwzorować chęć do redystrybuowania. Ona nie jest w żaden sposób realistyczna, natomiast pokazuje niejako to, jak się zmieniają preferencje w stosunku do medianowego wyborcy w stosunku do redystrybucji. To, co tutaj się dzieje, tak żeby troszeczkę zrozumieć potem te mechanizmy, które mamy.
To relacja konsumpcji dóbr przemysłowych do usług zależy od preferencji po pierwsze, czyli to jest od tych parametrów V, które mówią, jak bardzo trochę lubimy obydwa dobra. No i też od cen. W szczególności jeżeli cena usług rośnie, to maleje konsumpcja usług, a rośnie konsumpcja dóbr przemysłowych. To chyba wydaje się zgodne z intuicjami. A to, co jest ważne, też to, co wynika tutaj, że jeżeli ten epsilon należy do przedziału 0,1, to przy wyższym tempie wzrostu w sektorze produkcyjnym będziemy mieli takie zjawisko, że udział usług w koszyku konsumpcyjnym konsumenta będzie też rósł. I to będzie dodatkowo też stymulowało tę zmianę strukturalną. W tym domknięciu modelu to króciutko, rząd zbiera podatki, żeby sfinansować ten transfer. Mamy rynki pracy i rynek dóbr, które się oczyszczają. I tutaj mamy podsumowanie krótkie modelu, mamy definicję równowagi doskonale konkurencyjnej, która składa się z alokacji oraz cen oraz rozkładu produktywności pracowników spełniających następujące warunki, czyli konsumenci wybierają swoje koszyki konsumpcyjne optymalnie, relacja płac wynika niejako z tych frykcji na rynku pracy. Płace w każdym sektorze są dane za pomocą wartości krańcowego produktu pracy. Ograniczenia budżetowe rządu są spełnione, rynki się oczyszczają. I wyniki. Wyniki tutaj nie będę Państwu prezentował w żaden sposób dowodów i tak dalej. Spróbuję jakoś zaprezentować zarysy dowodów. Czyli po pierwsze, przy tej polimeryzacji, no to było celem, w równowadze następuje zmiana strukturalna. Ta zmiana strukturalna ma charakter realokacji siły roboczej z przemysłu do usług. Drugi wniosek to jest taki, że te frykcje to też nie jest takie bardzo zaskakujące i to też nie jest ten główny wynik, ale on będzie pomagał zrozumieniu dalszych wyników. Frykcje na rynku pracy ograniczające przechodzenie pomiędzy sektorami spowalniają przechodzenie pomiędzy sektorami. I zarys dowodu to jest to równanie, nie będę Państwu przedstawiał dowodu, spróbuję zbudować intuicję. Generalnie, ponieważ produktywność w przemyśle rośnie szybciej niż w usługach, a konsumenci lubią konsumować w jakiejś określonej proporcji, oczywiście te proporcje można zmieniać za pomocą cen, to w takiej sytuacji przy wzroście produktywności potrzeba, popyt na siłę roboczą w sektorze przemysłu będzie malał. No i wtedy ta siła robocza musi przechodzić z jednego sektora do drugiego i generalnie w równowadze szybszy przyrost w sektorze przemysłowym obniża popyt na podaż siły roboczej w sektorze przemysłowym i siła robocza w sektorze przemysłowym maleje. No i intuicyjnie niedoskonała mobilność spowalnia ten proces.
Następnie przechodzimy do tego, co się dzieje, co robią te frykcje na rynku pracy. Teraz tak, jeżeli mamy zmianę strukturalną w warunkach niedoskonałej mobilności na rynku pracy, przy szybszym wzroście produktywności w sektorze przemysłowym niż w usługach, wówczas płace w usługach będą wyższe niż w przemyśle. Z czego to się bierze? Bierze się z tego, że przy takiej zmianie strukturalnej popyt na pracę w przemyśle maleje. Ta praca powinna się przenieść z przemysłu do usług, ale frykcje mobilności spowalniają przenoszenie pracy z sektora przemysłu do usług. Wobec tego w usługach produkuje się troszeczkę mniej niż się by produkowało, gdyby nie było tych frykcji mobilności, co podnosi cenę usług i podniesienie tej ceny usług powoduje, że rosną, ponieważ tam jest doskonała konkurencja, rosną płace w sektorze usług. Także mamy taki dość zaskakujący wynik trochę, że szybszy wzrost produktywności w sektorze przemysłowym podnosi płace w usługach. No to zarys dowodu to jest ta intuicja, którą tutaj przedstawiłem, tak? Okay. I teraz przechodzimy do głównego wyniku. Preferencje w stosunku do redystrybucji. Preferencje w stosunku do redystrybucji, żeby prowadzić preferencje w stosunku, żeby wyprowadzić preferencje w stosunku do redystrybucji, po pierwsze trzeba wyprowadzić w stosunku dla każdego konsumenta coś, co się nazywa pośrednią funkcją użyteczności względem polityki. Ona tutaj się właściwie sprowadza do zrozumienia, co się dzieje w ograniczeniu budżetowym. Czyli z jednej strony konsumenci nie lubią opodatkowania, bo podatki zabierają im dochody i generują to koszt opodatkowania, a z drugiej strony w zależności od tego, gdzie się z drugiej strony dostają coś od rządu. Tak? Czyli teraz w zależności, gdzie konsument jest ze swoimi dochodami względem średniej, to albo może chcieć redystrybuować, albo może nie chcieć. Tak? To intuicja jest dość oczywista, czyli bogaci będą chcieli, nie chcieli, będą chcieli redystrybuować mniej, biedni będą chcieli redystrybuować więcej. I teraz zacznijmy od sytuacji, gdzie nie ma tych, nie ma problemu z mobilnością, lub też nie ma zmiany strukturalnej. Wówczas stopa podatkowa zależy od nierówności, tak w skrócie mówiąc. Tą miarą nierówności, którą tutaj stosujemy, to jest odległość między średnią i medianą. Wynika to z tego, że w przypadku czystego głosowania większościowego polityka implementowana w ramach takiego wyboru jest polityką preferowaną przez medianowego wyborcę. Tutaj jednym z kluczowych założeń, jednym z kluczowych nie założeń, tylko wyników jest to, że preferencje mają jeden wierzchołek.
No i też to też implikuje, że im bardziej średnie jest oddalone od mediany, tym większe będą wybierane w głosowaniu większościowym nierówności. Dodatkowo teraz przechodzimy do efektu zmiany strukturalnej. Tu kluczowy jest ten lemat, czyli co się dzieje? Jeżeli płace w usługach są wyższe niż w przemyśle, wówczas średnia w całej gospodarce będzie równą średnią płacy w usługach i w przemyśle. Natomiast mediana w całej gospodarce będzie niższa niż średnia mediana w obydwu sektorach. I to jest ten główny mechanizm, który będzie powodował, że wraz ze zmianą strukturalną, czyli ze wzrostem płac w usługach, będą rosły nierówności i rosły preferencje do redystrybucji medianowego wyborcy. Gdy przechodzimy tutaj do tego wyniku, to właściwie już troszeczkę go powiedziałem, czyli wzrost płacy w usługach podnosi średnią bardziej niż medianą. Ponieważ wzrost pensji w usługach podnosi średnią bardziej niż medianę, to odległość między średnią i medianą rośnie i medianowy wyborca preferuje więcej redystrybucji. Empiryczne obserwacje pominę, bo już czas mi się kończy. Podsumowując, czyli badamy efekty zmiany strukturalnej przy niedoskonałej mobilności siły roboczej. Przepływ siły roboczej między sektorami jest spowolniony przez frykcję na mobilność i to spowalnia dostosowania i podnosi cenę usług, podnosi cenę usług i podnosząc cenę usług podnosi też płace w usługach. Wzrost płacy w usługach powyżej płacy w przemyśle powoduje wzrost nierówności i medianowy wyborca preferuje więcej redystrybucji. Dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękuję serdecznie.